Siemaneczko, z tej strony Shiny Egg i dzisiaj znów pogramy w Team Fortress dwa Classic. Jedyne, co chciałbym was poprosić, to żeby strzelić tego lajka. Normalnie jak strzelasz kaczki na... nie wiem, jak kaczki strzelasz. Strzelasz kaczki? Ja nie, ale słyszałem, że ktoś strzela. Strzelcie tego lajka, subskrypcję, napiszcie coś w komentarzu i mam jeszcze drugą propozycję. Siemka, to ja, Shiny Egg, który edytuje ten filmik. Chciałem tylko szybko powiedzieć, bo zapomniałem w nagraniu, że jak wbijemy dwadzieścia subskrypcji, wiem, że to nie jest zbytnio dużo, ale dla mnie to bardzo dużo, ponieważ dwadzieścia ludzi, dwadzieścia ludzi, dwadzieścia ludziów, ludziów chce mnie oglądać, chce patrzeć, jak nagrywam te filmiki, więc jak będzie dwadzieścia subskrypcji, to zrobię live'a. Tak, wiem, że to jest głupie, bo i tak nikt nie będzie oglądał, ale chciałbym od zawsze zrobić live'a. Napiszcie tylko, jakbyście chcieli, gdzie, czy na Twitchu, czy na YouTubie. Lepiej będzie chyba na, Twi- na YouTubie. No ale to już od was zależy. Więc dziękuję za uwagę, oglądajcie dalej film. Jest taki kanał o nazwie Vortex. Na tym kanale nagrywane są super filmy z Undertale'a. Są taki chillowy, można powiedzieć, filmy. Chillowe filmy, tak, super. I jedyne, co chciałbym was poprosić, żebyście tam wbili, powiedzieli siema, zrobisz super odcinki, że Shiny Egg mnie przysłał, albo coś takiego, dajcie tam lajka, subskrypcję, tak samo jak mi, taki wiecie, trade'ik, nic to wam nie przeszkodzi, możecie, jak oglądacie teraz mój film, to wejdźcie, otwórzcie nową kartę, wpiszcie Vortex na YouTubie, możliwe, że nie znajdziecie tego, bo to trochę trudno znaleźć. Powinien być taki chyba jakiś tam z Młodych Tytanów jakiś tam profil albo coś, ale to, to już wam nie będę zbytnio szczegółów mówił. Czekaj, czy ja widzę, że właśnie tam idziesz? Kurde, jesteś naprawdę super. Ba- jesteś super człowiekiem, mówię ci, naprawdę. Jeśli nie wejszłeś, ze spokojem, nie namawiam cię na to, ale fajnie by było, gdybyś wszedł. Dobra, już nudy są, się robią z tego gadania. Jedyne co zrobić, to dołączyć na Custom Maps albo jakiś inny serwer, tylko żeby wejść i granko. Aby nie było tak, że znowu będę czekał osiemnaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt dziewięć przecinek dwa trzy godziny. Nie wiem, czemu taka losowa liczba. Żeby nie marnować czasu, to ja widzę was w grze.
Let's do this.
Jak słyszeliście tamtego pana, let's do this, czyli gramy teraz. Zobaczmy, co tutaj. To jest lepszy może, może nie, może tak. Wezmę na blue.
It's actually really funny game mode.
Kind of, but it gets it drags.
O nie, tylko minuta została. Dobra.
It's kind of a drag.
I.
Aj, myślałem, że trafię. Chodź tu!
Sentry is almost there, five H P, just sneeze in that direction.
Eee. Ajaj, było blisko.
W ogóle nie było blisko.
Ej, czemu jesteś taki niemiły?
Bo jesteś niefajne.
Wcale, że nie.
Tak.
Eee.
Oh my god, scouts!
Oh my god! Eee. Przestraszony!
The scariest enemy. Uh-oh.
Going to be sudden death.
Tylko nie sudden death. O nie, nienawidzę tego. A.
Yep.
Okay, brothers, we can do it, come on.
Oh shit.
Just charge in one huge plump of angry men.
If we kill their V I P, we win.
Angry, yes, we are... We are angry men.
Protect our V I P and kill theirs.
Yes.
O.
Ебать тут людей! Нет! Да! Обожаю фланкать.
Dobra, kolejna runda. Wszystko powinno być... Aha. Czemu ten szpieg jest taki zły na mnie? Weź tak do mnie nie patrz.
Będę zapatrzył.
To żeś zrobił? O nie.
Co?
Dobra, wiesz co, anuluj, nie, żartuję.
Nie, nie rób tego.
Dobra, to zajmie długo. Ja was widzę w grze. Dobra, zaczynamy tą gierkę. Welcome to gaming. Nie umiem czytać. Muszę do tego Ru- Ru- Rusiana wejść.
I'm lost.
Tego kura.
No, not here. Follow me, guys. I think it's to the left.
Lecimy. Lecimy do niego.
Yes.
This map is so cramped. I don't know, it's small for a C P map.
Pipi ma? Łamp, łamp. O nie! Tylko nie to! Lagi. Wiedziałem, że kiedyś się z nim spotkam. Ale że akurat teraz. Nie! A, nie spadłem.
I killed their sniper on A. A is secure. Come to A.
Dobra, lecimy z na nich! Eee. Medy! Damy radę. Wierzę. szesnaście sekund! No nie.
Zaraz, już minęło, dobra, lecę. O kurde. To, to tak długo trwało, że aż dostałem usnąć.
We should go B. That's entire team on A. We can't kill them all. Go B. Over here.
Idziemy do... No co za Odi, no. Odyn.
Alert. The control point is being contested.
Co?
Demo on B.
Bibi. Nar. Idziemy do nar.
Alert. Our last control point is being captured.
Sorry. Jestem zły, to beatboxuję.
Time has been added.
Nikogo to nie obchodzi.
The final control point is being contested.
No nie no, ile możecie
I will deal with the E, don't worry.
śmierdzić ten kurde E. Ja?
E is secure.
Ej, daję w tą stronę. Ja jestem w E. Jupi! Dobra. Zamiast dynamitu biorę Mine Launcher. Bo potrzebuję Mine Launcher. A, bo nie w D, to jest C. Jestem głupi.
Let's go.
A baby. Jakie to jest duże! Prawie nic nie widać.
Don't worry about E. E is very hard, okay?
Damn. Chłop myśli, że jest Max się takie lagi ma.
He didn't know.
Pany chłop. A nie.
Alert. The control point is being captured.
Co? No co? Dobra, biorę dynamit. Te miny są.
Time has been added. Alert. Our last control point is being captured.
D has fallen. Millions must die.
Random shit, go! Throw rocks at him.
Nie, nie dam się! Nie! dziewiętnaście sekund! Yeah. Czemu tutaj? Gdzie ty dajesz ten sentry? Nikt nie idzie na E. No demon, demon. Dobrze, nie.
Давай, Оди.
Ah.
Ale teraz to wygrywamy.
Let's do this.
To mam do powiedzenia do moich wszystkich hejterów. E. O! O! Wygrał.
Ah! Блядь.
E, nie przeklinaj, drogi kolego. Bra. Bra. Skąd ten pyro się wziął?
I'm just freaking lost.
Łom, łom. O. Dzięki. Brawo, Pyro. Naprawdę mi pomogłeś. Ciekawe, co on, co on tam ma w głowie. Pewnie chomika. Albo jakąś karuzelę. Dobra, będę szpiegiem grany. Dobrze! Yo! Yes, we did. Yes, we freaking did. Nie! Nie! No nie! No ile tam jest tych szpiegów? Nawet szpieg był szpiegiem, który był szpiegiem. No mój klop! No nie! No. No jak?
Dobra. Tak nie może być. Czemu? Czemu jest na D? Co on tutaj robi? Let's go! Nic nie pomaga moim teamowi. W ogóle normalnie jestem taki przydatny. Szybciej. Jak naj, najszybciej. Tam lecę. No nie! Mój team umiera. Czekaj, ja mogę? Nie mogę. Taki sneaky beaky. To jest A, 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 gdzie mogę na E iść? Dobra, lecę na B. Bo dobra, tak. No ile jest tutaj tych... Jak już czekamy, znaczy to ja czekam, wy możecie skipnąć, możecie nawet włączyć film, a tego nie róbcie. Yy, dajcie tam tego Vortexa, jakiegoś tam lajka mój dajcie, dajcie dokumentarz albo coś. Nawet jak coś tam, wiesz, nie podoba wam się, to jest niemożliwe, bo ma super filmy, to, to tam, no, no to, to, to nic wam nie da, że dajcie jakiegoś mi, nie wiem, łapkę w dół albo coś, to tylko mu przeszkodzi. On też zaczyna tylko nagrywać. Ja też zaczynam, więc proszę lajka. Proszę. A tak na serio, no to, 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 to przestanę gadać, bo już się zaczyna głupio. Zapomniałem odpauzować nagrywania. Dobra, teraz tyle rzeczy mówiłem, jak mnie nie, jak mnie nie było. <laughs> Jak ja... Normalnie dzisiaj nikt nic mi nie pozwala kurde dzisiaj nagrywać. Dobra, dajesz inżynier, wierzę w ciebie. Dobrze, że zauważyłem chociaż, że mnie nie tego nagrywania, zostaw mnie. No, no, no. Dajesz Demoman. Ej, Demoman jest wreszcie Demomanem. Let's go. Już cię leczujemy. Medyk też potrzebuje leczenia.
Dziękuję ci. You are my medic, my only medic. Ja wreszcie użyłem Ubera. Nie. Medyk szpieg. Pum, pum. Pum, pum. Jeszcze tutaj nóż. Nie, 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 nie. Normalnie ten film będzie Perfectly Cut Screams Part dwadzieścia dwa. Normalnie same perfekcyjne krzyki. Nie, nie lubię umierać. To lubię.
I'm waking up.
Dziękuję ci, Demoman. Gdzie? Gdzie jest medyk? Medyk, pomogę ci, medyk. Medyk, jesteś moim medykiem. Trafię. Trafiłem. Leczę cię. Kola baba sta, kalababa i bidaba. Ba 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 ba. Dziękujemy. Uratowałeś moje życie. Chciałbym ci podziękować słownie, ponieważ fizycznie nie mogę, bo jesteś o nazwie Team Fortress. Szpieg, medyk, part dwa. Pam, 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 pam. Op. Wróciłem! Jestem gotowy do akcji.
Around the corner.
Um, wezmę czerwonych. Będę inżynierem graczem. Mam bardzo dobry humor, ponieważ wszystko wychodzi w tym nagraniu. Zapomniałem odpauzować nagrywanie. Tego nie było.
On the corner.
Ech, daj przez to okno.
Sniper behind you.
Sandra's Barbecue.
Oh, you changed class.
Ah, yes, hello, Mister Yaria. I'm calling you for your car accident warranty. Uh, we didn't talk a lot since, uh, have you been able to take a new insurance for your car extended warranty? Because it's expired and you're going to get a jail.
I'm going to get a jail. Jail is very lucrative, so I think it's not bad.
Dzisiaj mi coś nie wychodzi.
Uh-huh. Well, okay, if you want the jail, just <laughs> hit me with a call. And we give you uh, the, the jail and the role of director, of, of course. Uh, yeah, also, if you support T F two C, you get a free hat. But not in T F two C. You get just a free hat. Deliver it to your home.
Out of my way! Out of my way!
Ale małe, ale...
So we currently have uh, a Fisher hat. That's all we have. So you can go shift it. Fish.
Tym akcentem przegranej chciałbym podziękować za oglądanie,
Uh, never mind then.
Where's the spy?
za to, że strzeliłeś tą łapkę, co nie?
Where's red?
Ja, ja, ja patrzę na ciebie.
<laughs> Good question.
Oj, nie, teraz tam nie idź. W sumie idź. Rób co chcesz. Tym akcentem żegnam was.